Pani profesor, naszą rozmowę rozpocznę od wyborem na prezydenta elekta Europejskiego Towarzystwa Laryngologicznego. Została Pani wybrana jednogłośnie przez wszystkich delegatów podczas niedawnego Kongresu Towarzystwa. To musi być ogromna satysfakcja.
Tak, rzeczywiście jest to wielka satysfakcja. No, dowcipkując, w piątek były wybory, w poniedziałek dostałam pierwsze maile z zadaniami do wykonania, także poza dużą satysfakcją na pewno będzie to spory nakład pracy. I te wybory też są już uwieńczeniem tej tradycji pracy w ramach tego gremium. Jestem w Komitecie Naukowym I L S-u od czterech lat, także czynnie uczestniczę w pracach tej organizacji no już od prawie dekady. Co więcej, jest to organizacja nie tylko tak naprawdę europejska, pomimo że pierwszym słowem ją charakteryzującym jest Europejskie Towarzystwo Laryngologiczne. Jest to organizacja, która ma liczne linki z towarzystwami amerykańskimi. Ponadto poza laryngologią bardzo ściśle współpracuje z laryngologami dziecięcymi, z Towarzystwem Głosowym, z Towarzystwem Tchawicy, Oskrzeli i Przełyku Amerykańskim.
Jest Pani pierwszą kobietą powołaną na to stanowisko i pierwszym przedstawicielem środowiska laryngologów z Europy Środkowo-Wschodniej. Czy eksperci, naukowcy z naszej części Europy przestali już być postrzegani jako ci nieco gorsi od swoich kolegów z Zachodu?
To znaczy, powiem tak, jestem w fachu od trzydziestu lat i rzeczywiście w pewnym momencie bardzo odczuliśmy to, że do tej Europy wkroczyliśmy. To było może piętnaście lat temu, dekadę temu nasza pozycja się bardzo umacniała w Europie. Niestety my jesteśmy ciągle limitowani nakładami finansowymi. Mianowicie taki udział w życiu towarzyskim, europejskim, naukowym, są to ogromne wymagania finansowe. Nie chodzi tylko o podróże, delegacje, kongresy, ale także o naukę na wysokim poziomie. Chodzi o sprzęt dobrej jakości, który, który używamy na co dzień, ponieważ tylko w oparciu o taki sprzęt możemy gromadzić nasze doświadczenia, materiał czy opracowywać nasz dorobek naukowy. Niestety, no tutaj bardzo nakłady na służbę zdrowia odstają i to widzimy w każdym calu naszych działań praktycznych i działań naukowych.
Publikacje, które chcemy poczynić z naszego ogromnego materiału, kosztują. Także powiem, że chwilami mam wrażenie, jakbyśmy tą naukę robili ogromnym naszym nakładem własnych sił, środków, ambicji, niejako no wbrew <laughs> możliwościom, które tutaj tak naprawdę nam się stwarza, ale mamy takie ambicje. Chcemy w tej Europie być i chcemy, żeby nasi pacjenci byli leczeni na poziomie europejskim. Co więcej, chcemy się cały czas szkolić. To jest niebywale ważne, ponieważ to się nie zatrzymało i tak jak mówi stare chińskie przysłowie, żeby utrzymać się na rowerze, musimy pedałować non-stop, być w ruchu i teraz chyba nawet bardziej niż kiedykolwiek odczuwamy, jak ta nauka i ten postęp pędzi.
Jakimi doniesieniami z, z kongresu chciałaby Pani podzielić się z naszymi widzami? Czy w ogóle były ogłoszone wyniki jakichś nowych badań? No, pandemia zapewne spowodowała, spowolniła rozwój tej jakże ważnej dziedziny medycyny.
Powiem tak, akurat otolaryngologia, laryngologia nie jest dziedziną taką jak onkologia, że na konkretnym kongresie pojawia się konkretne doniesienie, które toruje drogę konkretnej metodzie czy lekowi. Nie. To jest dziedzina małych kroków, ale bardzo konsekwentnie postępujących i pewnej kontynuacji. Rzeczywiście pandemia nie zatrzymała laryngologów. Na kongresie było parę niebywale ciekawych kierunków, które już wybrzmiały jako pewnego rodzaju jaskółki w przeszłości. W tym momencie te kierunki się umocniły. Mianowicie bardzo silnie wchodzi fiberoendoskopia. I to nie tylko fiberoendoskopia pojęta jako metoda diagnostyki ambulatoryjnej, ale również jako metoda terapeutyczna. Z tym wiążą się lasery. Lasery, które poza klasycznym laserem C O dwa wiązki sztywnej są coraz częściej włóknami giętkimi. Są to tak zwane blue, niebieskie lasery, są to lasery helowo-kadmowe, argonowe, diodowe do leczenia w praktyce ambulatoryjnej właśnie metodami fiberoendoskopowymi za pomocą wszystkich tych wiązek giętkich. To już powoli tak naprawdę staje się w Europie ugruntowaną metodą leczenia ambulatoryjnego drobnych zmian w obrębie krtani. Bardzo intensywnie, we współpracy oczywiście z towarzystwami onkologicznymi, wchodzą zasady wczesnego leczenia, diagnozowania nowotworów krtani. Tu głównie myślę też o metodach laserowych i ukuwane są zalecenia Nie samego leczenia, ale także rehabilitacji, rehabilitacji foniatrycznej i rehabilitacji połykania po leczeniu tymi metodami endoskopowymi. Myślę, że to będzie w następnych, najbliższych latach kierunek, którym będziemy kroczyć.
No właśnie, już Pani jakby przeszła do następnego pytania, które przygotowałam. Chodziło mi o Pani główne zainteresowanie. To są właśnie nowotwory głowy i szyi. Czy w tym obszarze pojawiły się jakieś nowe terapie?
To znaczy, tak, rzeczywiście jestem onkologiem, zajmuję się głównie nowotworami głowy i szyi od trzydziestu lat. No, nowotwory głowy i szyi są ogromnym wyzwaniem dla nas i jest to kompilacją pewnych czynników. Z jednej strony jako społeczeństwo starzejemy się. Wiemy, że nowotwory dominują w tych dekadach szóstej, siódmej, ósmej. Teraz mamy pacjentkę z nowotworem jamy ustnej w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. dziewięćdziesięciu sześciu lat i będziemy ją w poniedziałek operowali. Także to jest ogromne wyzwanie dla wszystkich onkologów, dla chirurgów i dla anestezjologów. Drugim takim przyczynkiem do wzrostu zachorowań jednak jest środowisko, które jest coraz bardziej zanieczyszczone oraz wszystkie sztuczne czynniki, konserwanty, którymi jesteśmy otoczeni. Krótko mówiąc, od trzech, czterech dekad my jesteśmy bombardowani kancerogenami i nie jest tak łatwo to odwrócić. Tak więc no, fakty są następujące. W Krajowym Rejestrze Nowotworów w Polsce aż dziewięć procent populacji chorych z nowotworami złośliwymi to raki głowy i szyi wśród mężczyzn i pięć procent wśród kobiet. Czy są jakieś nowe metody leczenia? Powiem tak, przełomu nie ma. Z takich absolutnych nowinek to od września dwa tysiące dziewiętnastego roku zostały przez w Europie zarejestrowane do użytku dwa tak zwane w cudzysłowie maby. Są to czynniki chemioterapeutyki tak naprawdę przeznaczone do immunoterapii nowotworów głowy i szyi. Pierwszy to jest pembrolizumab, drugi to jest nivolumab i od przełomu dwa tysiące dziewiętnastego dwudziestego zostały zarejestrowane czy w monoterapii lub po leczeniu pochodnymi platyny do leczenia raka głowy i szyi. Jest to leczenie w chwili obecnej już refundowane, trafił do refundacji w ramach projektów lekowych.
Także jest to ścieżka terapeutyczna dla pacjentów z rakami zaawansowanymi, u których doszło do niepowodzenia leczenia. No, powiem tak, przełomem to nie jest, natomiast jest to na pewno krokiem do przodu, ponieważ to zapewnia nie tylko dłuższe przeżycie, ale również dużo mniejsze działania uboczne w porównaniu z chemioterapią starego typu i na pewno jest to pewnego rodzaju alternatywą dla tych pacjentów, u których nie mieliśmy już żadnej opcji terapeutycznej. Co więcej, jeżeli chodzi o wysiłki nas jako środowiska, to przede wszystkim czynimy te wysiłki, jeżeli chodzi o wczesne rozpoznawanie raka. Na pewno wszystkie programy kształcenia w tej chwili zawierają te elementy uczulające na wczesne rozpoznawanie nowotworów głowy i szyi, zarówno lekarzy podstawowej opieki, ale także stomatologów, ponieważ to bardzo często są lekarze, którzy jako pierwsi zaglądają do jamy ustnej pacjenta. Co więcej, działa z powodzeniem program wczesnego wykrywania badań przesiewowych nowotworów głowy i szyi. Daj sobie szansę. To również jest jeden z programów, który nie tylko skupia się na wczesnym wyłapywaniu pacjentów, ale także ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o propagowanie, o uświadamianie szerokiemu społeczeństwu, ale także tym środowiskom podstawowej opieki zdrowotnej, lekarzy z tego kręgu, jak ważne jest wczesne rozpoznawanie nowotworów głowy i szyi. No, to, co my możemy zrobić jako laryngolodzy, jako chirurdzy laryngolodzy, coraz szerzej stosujemy leczenie małoinwazyjne, leczenie oszczędne, stosujemy leczenie endoskopowe z zachowaniem narządu, czyli to już nie są tak zwane terapie amputacyjne, czyli chirurgia amputacyjna, całkowite usunięcie krtani, resekcję żuchwy. Są to y, techniki laserowe lub tak zwane tory, tak zwane techniki transoralne, dzięki którym możemy, oczywiście w rozsądnych granicach, do pewnego stopnia zachować nie tylko narząd, ale również funkcję narządu, czyli dobre funkcjonowanie czy krtani, czy jamy ustnej z zachowaniem y, tych bardzo ważnych funkcji, czyli funkcji żucia, połykania, mowy, artykulacji, tych, które tak naprawdę są odpowiedzialne za dobrostan pacjenta, no bo to są niebywale ważne funkcje także społeczne i socjalne, te, które wymieniłam.
Pani profesor, jeszcze takie, chciałabym taki wątek poruszyć, bo już Pani wspomniała o tym, że bardzo ważna jest edukacja lekarzy i właściwie od samego początku, czyli od lekarzy P O Z. No bo może to spowoduje, że wreszcie w ogóle nowotwory, w tym również nowotwory głowy i szyi, przestaną być tak późno wykrywane. To jest jakby generalnie onkologiczny problem, prawda, to późne wykrycie. No ale mamy tutaj jeszcze w tym późnym wykryciu jeszcze element pacjenta, powiedzmy, czyli ten pacjent, który też jest nieświadomy tego. Czy nie uważa Pani, że powinny powstać takie kampanie, akcje bardzo szeroko zakrojone i bardzo długotrwałe, które edukowałyby potencjalnego pacjenta, czyli po prostu całe nasze społeczeństwo?
Są to święte słowa. Nie wystarczy wyedukować studenta, lekarza P O Z, pań pielęgniarek czy stomatologów. To jest kadra fachowa i to są y, te grupy, które zdają sobie sprawę z zagrożenia. Zupełnie nieświadomy jest tak zwany przeciętny pacjent. Wydaje mi się, że poruszyła Pani jedną z najważniejszych spraw, tak zwaną lifelong education. To powinno zaczynać się już w szkole tak naprawdę od wyczulenia na tematy własnego zdrowia, dbania o zdrowie, nałogów, nawet z podjęciem tematu, co to jest rak, dlaczego grożą nam nowotwory, jak ich unikać, co nas powinno zaniepokoić w działaniu naszego organizmu i skłonić do zgłoszenia się do lekarza, jakie postępowania sprzyjają rozwojowi raka, jak powinniśmy się przed tym chronić, jak postępować rozsądnie, o co zapytać mamę, tatę, babcię, zapytać, czy w naszej rodzinie nie było nowotworów. Tu no niebywale ważny wywiad onkologiczny w rodzinach, który mówi nam o pewnej predyspozycji genetycznej. Rozmawiać z, w rodzinach z rodzicami, z dziadkami na temat zdrowia, na temat choroby. Myślę, że bez edukacji szkolnej, tej podstawowej, to jest dużo więcej niż biologia, przyroda czy nauka o człowieku. To jest tak naprawdę przedmiot, który powinien być nazwany edukacją wczesnoszkolną prozdrowotną. O swoim ciele, o biologii, o chorobach i o zagrożeniach, z którymi powinniśmy, który, znaczy powinniśmy być ich świadomymi już od wieku lat nastu. Myślę, że zaszczepienie takiej kiełkującej wiedzy u młodych ludzi po pierwsze wzbudziłoby ciekawość i skłoniłoby do poszukiwania w dostępnych źródłach pewnych objawów czy pewnych metod funkcjonowania naszego ciała, które potem przeradzają się z fizjologii w patologię, w ogóle skłoniłaby do zastanawiania się nad tym, że jesteśmy do pewnego momentu piękni, zdrowi, młodzi, ale następnie postępują czy procesy naturalne starzenia, czy zmiany w naszym organizmie, czy pojawiają się objawy, które mogą być zwiastunem poważnej choroby. Myślę, że słowo rak, onkos, rak, onkologia, choroby nowotworowe powinno przewijać się w edukacji i świadomości dużo, dużo wcześniej. Także dziękuję za tę uwagę, bo, bo edukacja służb medycznych szeroko pojętych to i bardzo dużo, i bardzo mało. Powinniśmy edukować społeczeństwo i to od najwcześniejszych lat.